Cześć, jak leci? Ja jestem Koniu, a to jest Duel of Champions. Jakieś 2 tygodnie temu wszedł nowy patch. Wraz z tym patchem całkowicie zmieniło się okno i różnych parę trybów. Bo na przykład nie ma już ELO, tylko są jakieś rangi i za konkretny wygrany pojedynek zdobywa się określony tam procent, przyrasta. Poziomy dalej zostały bez zmian, ale ludzie strasznie narzekają na ten nowy dodatek, ponieważ no, ogólnie gra stała się pay to win. Dlaczego? Pieczęci teraz można zdobywać tylko w sposób zakupów. To znaczy można je za normalne pieniążki kupić. Nie ma już na przykład tak jak codziennie dostaje się jakąś tam nagrodę, to tak już nie dochodzą te pieczęci. Tak samo dzikie karty, których ja tam zaoszczędziłem na szczęście, chociaż to i tak jest mało, ponieważ ceny tych kart wszystkie bardzo powzrastały. Tak samo nie wiem, o co chodzi z tym. Mamy na przykład tutaj dwóch hakemów. Jeden kosztuje 7 kart, drugi 20, tych dzikich kart, drugi 28. Nie wiem, czy ten jest premium. Nie wiem, bo się nie świeci tutaj, a powinien chyba. Nie wiem, w opisach też żadnych tu nie ma, nic się tu nie zmienia. Nie mam pojęcia. Niektóre karty są podwójne, a niektóre nie. Tak jak tu jest na przykład Gazal, to jest tylko jedna. Nie wiem, tu jest niby druga, ale ta jest inna. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Tak samo tutaj, o. Imperialny Gwardzista jest jeden, a tu już Imperialny Kusznik jest drugi. Podwójny. No nie wiem, mniejsza z tym. Tak samo te dzikie karty można dostać tylko w tych pakietach, które są za pieczęci. Więc jeżeli chcemy kupić taki pakiet, najpierw musimy zakupić pieczęci. Ja na szczęście zaoszczędziłem trochę tych dzikich kart i pieczęci, bo zbierałem na taki pakiet za 3000 tych pieczęci. Tam było 10 kart z pierwszego dodatku, czy 10 pakietów z pierwszego dodatku, 10 z drugiego i 10 z tego trzeciego. No ale niestety wszedł ten patch i ogólnie się dużo pozmieniało. Teraz mamy, nie wiem, co to jest, jak wejdziemy tutaj, mamy kampanię ogólnie i kampania jest z każdych tych. Najpierw mamy samouczek i później pierwszy dodatek, drugi dodatek, trzeci, Zapomniane wojny, 5 wież. Nie wiem, co to jest ta zagadka.
Zagadka Kasandry, tu mam jakiś, nie wiem, w to jeszcze nie grałem. No i na przykład ukończyłem sobie samouczek. Właściwie on chyba już był ukończony, mniejsza z tym. Ale tak jak na przykład mamy żelazne wichry. Wybierz. I tu mamy 6 misji. Ja gram dalej Atroposem. Boże, Atroposem, Adermalikiem. Czyli to jest karta z Necro. Czyli mam tak jakby tą kampanię ukończoną tylko Necro. Każdą właściwie pojedynczą misję. Za ukończenie całej tej kampanii tych żelaznych wichrów wszystkimi 6 nacjami dostanie się jakiś tam prezent i achievement wbijemy. No i tak samo w Postanie Pustki. No to dalej mam zablokowane, bo jeszcze muszę tą wygrać. Jakąkolwiek jedną frakcją. Też trzeba wygrać, jeżeli się chce odblokować te w każdą frakcją. Tak samo to jest Herolda Pustki i tak dalej. Nie wiem jedynie co to zagadka. Wszystkie te wydają się być niepokojące, ale daleko no, logiczne rozwiązanie. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Ale to jest dosyć fajne, bo można trochę hajsu zarobić na tym. Pojedynki rankingowe jest standardowy z aktualnego zestawu podstawowego, czyli to chodzi chyba z tego nowego dodatku? Od tego nowego dodatku, nie wiem, nie mam pojęcia, bo na przykład ja tutaj Adermalikiem nie mogę grać. I dostałem, zaraz po zalogowaniu dostałem taką, była już właściwie taka talia startowa świątyni i tylko nią mogę grać, nie mogę żadnej innej wybrać. Ale na przykład jak weźmiemy otwarty, to tu już, o, mogę Adermalika wybrać. Bo on jest prawidłową talią. No i tu klikam wybierz. A tak jak na przykład klikam w ten standardowy, to tutaj jest, o, nieprawidłowa talia i ta też jest nieprawidłowa z Sandalfonem. No nie wiem. Na stronie głównej mamy też turnieje. Turnieje się tam nic nie pozmieniało. Jackpot i szwajcarski. O, Serce Koszmarów, tak się nazywa ten pakiet nowy. No i oczywiście trening, różne tutaj rodzaje, jakieś gorące krzesło, takie różne tam, można sobie potrenować. To jest fajne, pokazuje nam ile, jak wchodzimy w zakładkę karty Italię, mamy od razu pokazane, ile mamy łącznie kart, tutaj możemy kupić nowe pakiety, jak mamy jakiś świeży pakiet, nie otwarty jeszcze, to tutaj się właśnie nam pokazuje. Ołtarz życzeń i piekielna otchłań to pozostaje bez zmian. Pożeracz snów premium to pozostało bez zmian.
No tutaj tak samo pakieciki. Tutaj zawsze na pierwszym tym jakiś tam taki coś, co się nam teoretycznie będzie najbardziej opłacać. Jakieś, o, promowane, tak to się nazywa. No tutaj mamy serie standardowe, prawda, za pieczęci. Tu jest to serce koszmarów za hajś, za hajsiwo. Serie dziedzictwa, no to są te poprzednie. Ja coś takiego chciałem kupić, tylko że to było... To jest 120 kart, plus 6 dzikich kart. No nie wiem, to wtedy kosztowało 3000, ale to chyba było większe. No, także ja jeszcze nie kupowałem tego dodatku. Nawet nie wiem, jakie tam są karty, czy to jest... Bo tak wygląda, jakby to samo Necro było w tym. Nie wiem. Jeszcze nie czytałem na temat tego. Tu mamy oczywiście gotowe talie, to też już było. No i po dorędzie, prawda, te kupony turniejowe i do ładowania. No tu mamy ogólnie statystyki, zwycięstwa na frakcje. To jest odkąd zacząłem grać. 12 mam wygranych na 15 rozegranych pojedynków. A tutaj ogólnie zdobyte karty ogółem. Tu mamy ogólnie pokazane, ile mamy kart na tam stworów, budynków, zaklęć i tak dalej, czy... No to jest z konkretnych tych. Boże, to nie są te frakcje i ten. Tylko to jest z konkretnych... Jezusie, dodatków, o. Pierwszy dodatek, drugi i tak dalej. Na przykład nie mam żadnego z tych pięciu wież, ani z tego nowego. Tutaj mamy ogólnie wygrane pojedynki na ilość stoczonych walk, procent zwycięstw i najwyższa seria zwycięstw, ale to ta seria zwycięstw to jest po tym nowym dodatku, bo miałem tego achievementa za wygranie tam 10 z rzędu chyba. No i turnieje tutaj ogólnie. I jeszcze mamy osiągnięcia, tu pozostało bez zmian. No to dodano parę odnośnie tamtych, tego nowego dodatku i tej kampanii. Przedtem nam to sortowało tak, że na samym początku mieliśmy wszystkie, czy na samym końcu, mniejsza z tym, wszystkie te zdobyte tak jakby. A teraz jest tak podzielone, że przewijamy sobie i które mamy, które nie. Tutaj możemy sobie sortować z serią, różne mamy tutaj ogólnie sortowanie. Tu mamy nagrody, na przykład zobaczmy za pieczęci.
Wygraj 50 pojedynków ze swoimi znajomymi. Stwórz prawidłową talię premium. I zdobądź kopię każdej karty za 1000 pieczęci, no ładnie. No i tu mamy ogólnie jeszcze te rankingi zwykły, jackpotów. Nie wiem, jak to jest dokładnie po kolei, jak to idą te głównodowodzący, mistrz, trzeciego, jakiś, nie wiem, miałem. Zanim tu dołączyłem, to byłem nie rycerzem. Rycerz też chyba najniższy. No nie wiem, mniejsza z tym, jakaś prośba, nie. No i ogólnie pozmieniało się. Pozmieniało się. W ogóle teraz poprawili też grafikę. Ładniej wyglądają karty, jak się... No tutaj może tak nie za bardzo tego nie widać, ale kiedyś postaram się nagrać jakiś pojedynek, także wtedy zobaczycie, że to wszystko o wiele ładniej wygląda. To są moje karty. No i ta jest na przykład premium, to widać tutaj. A tam w tym, nie wiem, nie wiem. Także myślę, że taki szybki, króciutki filmik pokazujący, jak to wygląda to całe menu teraz w docu. No i na chwilę obecną życzę wam miłego dnia i cześć!